Gdy spotykałem się z Państwem w ramach cyklu U źródeł wyobraźni po raz pierwszy, trzymałem w rękach tę książkę. Minęło blisko półtora roku. Wracam do niej, do jej autora, do świata, który opisuje w swojej młodzieńczej biografii. Miał żyć blisko sto lat, a tę biografię pisał, będąc młodym człowiekiem. Najczulej o swoim świecie, o swoim domu, o swojej rodzinie, o swoich bliskich, sąsiadach, o tym wszystkim, dzięki czemu stał się tym, kim poznajemy go w jego twórczości. Zawsze zaboli mnie serce, kiedy ujrzę ją we śnie, czy kiedy w rocznicę jej śmierci odwiedzam grób, grób mojej matki. I opadają mnie wspomnienia. Wydaje mi się, że cię widzę, mamo. Dzień po dniu, zimą czy latem. O szóstej rano ojciec wstawał i szedł do synagogi. Odmawiał tam modlitwę za jakiegokolwiek zmarłego. Po powrocie nastawiał samowar, pił herbatę i wychodził do pracy, piekielnej pracy, pracy galernika. Po co to ukrywać? Jak to opowiedzieć? Żadne słowa nie ulżą losowi mego ojca. Proszę was, nie chcę współczucia, a tym bardziej litości. Na stole nigdy nie brakowało masła i sera. Chleb z masłem, jak odwieczny symbol, nie opuszczał nigdy moich dziecięcych rąk. Miasto moje, smutne i wesołe. Jako dziecko obserwowałem cię naiwnie już od naszego progu. W dziecięcych oczach wydajesz się jasne. Kiedy przeszkadzał mi płot, wdrapywałem się na nieduży kamień, a jeżeli jeszcze cię nie widziałem, wychodziłem aż na dach. Dlaczego nie? Mój dziadek też się wdrapywał. I podziwiałem cię do woli. Tu, na ulicy Pokrowskiej, narodziłem się po raz drugi. Miałem mniej więcej tyle lat, ile miał Chagall piszący swoje wspomnienia, kiedy pomyślałem o wierszu dla niego.
Księżyc wchodzi na podwórko nocy. Na brzegach ulic zapalają się kwadraty okien. Nad dachami skrzypce fioletowe, bukiet marzeń od Chagalla. Śnieg, jak ustom rozesłane pocałunki. To tutaj, zanim jeszcze otworzysz oczy, spełnią się nasze najskrytsze wiersze.